Wszystkich technicznych szkoleń poświęconych stricte stylizacji paznokci mam w Akademii Online już trzydzieści. trzydzieści szkoleń to, uwaga, sześćdziesiąt dziewięć godzin i dwadzieścia pięć minut genialnego, treściwego, merytorycznego materiału. Znajdziesz tam wszystko. Manikier hybrydowy, żelowy, akrylowy, akrylożelowy, migdały rosyjskie, gotyckie, uzupełnienie, paznokcie obgryzione, yy, górne formy, tipsy. Generalnie nie ma tematu, którego jeszcze bym nie poruszyła. Masz tam nawet konkursowego butterfly'a. Wszystko, czego dusza zapragnie. I teraz uwaga, genialne, najlepsze, cudowne. Te trzydzieści technicznych szkoleń. Nie znajdziesz takiej wiedzy nigdzie w Polsce ani na świecie. Możesz w tym momencie kupić przy użyciu ha, magicznej opcji PayPal. Uwaga, w jakiej cenie? Aż mnie boli, aż mnie boli, jak będę o tym mówić, w cenie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych. Wow! sześćdziesiąt godzin materiału. To jest oferta, której absolutnie nie możesz przegapić. Wpadaj koniecznie na V O D paulina pastuszak kropka p l. A co jest najlepsze, cena regularna tych wszystkich szkoleń to osiem tysięcy dwieście złotych, <laughs> czyli generalnie jesteś w stanie od w ułamku sekundy zaoszczędzić sześć koła. Nieźle, prawda? Nie zwlekaj, wpadaj do Akademii.